Czy Twoja ulubiona kanapka kryje w sobie tykającą bombę? Dziś rozprawimy się z tematem tradycyjnej szynki. Dlaczego naukowcy mówią o niej rakotwórcza? Cześć, tu Mati, witam Cię w Dietetyce w 5 minut. Znajdziesz tu merytoryczną wiedzę na temat żywności i żywienia, opartą na dowodach naukowych, bez lania wody, maksymalnie 5 minut po brzegi wypchane konkretami. Dziś opierając się na najnowszych badaniach, w tym obszernej monografii Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem, rozłożymy na czynniki pierwsze, co sprawia, że przetworzone mięso jest tak niebezpieczne i z jakimi rodzajami raka jest powiązane. Zapnij pasy, będzie jazda. Najpierw ustalmy, czym jest mięso przetworzone. To nie tylko szynka, ale też bekon, kiełbasy, salami, wędliny w puszkach i pasztety. Generalnie to każde mięso, które zostało utrwalone metodami innymi niż mrożenie, takimi jak solenie, wędzenie, marynowanie czy ogrzewanie, np. gotowanie, pieczenie czy suszenie. Badania epidemiologiczne są w tej kwestii jasne. Spożycie przetworzonego mięsa wiąże się ze wzrostem ryzyka raka jelita grubego. Jest to najsilniej udokumentowany związek. Przykład, europejskie badanie EPIC wykazało, że osoby spożywające ponad 80 gramów przetworzonego mięsa dziennie miało 42% wyższe ryzyko raka jelita grubego w porównaniu do tych jedzących mniej niż 10 gramów. Nie mówimy tu tylko o raku jelita grubego. Badania sugerują również pozytywne związki z innymi nowotworami. Najważniejszy z nich to rak żołądka, zwłaszcza ten, który dotyczy głównej części żołądka. Ponadto spożycie przetworzonego mięsa wiąże się ze zwiększonym ryzykiem niektórych nowotworów trzustki oraz raka piersi u kobiet po menopauzie. A kto jest winny? Już mówię, winnym numer 1 są azotyny. Używamy ich do peklowania i konserwowania mięsa. Wędliny przetworzone zawierają azotany i azotyny. Na przykład w jednym z badań stwierdzono związek raka jelita grubego z azotynami z mięsa przetworzonego. Azotany same w sobie nie są problemem, ale w organizmie, szczególnie pod wpływem żelaza hemowego, mogą prowadzić do powstawania szkodliwych N-nitrozwiązków. Te związki to silne czynniki rakotwórcze, które niszczą DNA. Szczególnie dużą zawartość azotanów i azotynów w mięsie peklowanym bada się pod kątem raka żołądka. Winnym numer 2 jest żelazo hemowe. To naturalne żelazo, które nadaje mięsu czerwony kolor. W naszych wędlinach, szynce czy bekonie żelazo hemowe jest czynnikiem, który promuje rozwój raka w jelicie. No a jak to robi? Prowadzi do uszkodzeń oksydacyjnych i stanu zapalnego. Badania na zwierzętach wykazały, że diety bogate w ten typ żelaza, na przykład diety zawierające kiełbasę z krwią, po angielsku black pudding, znacząco zwiększały liczbę wczesnych zmian przedrakowych w jelicie. To dlatego, że przetworzone mięso o dużej zawartości hemu, nawet jeśli nie jest mocno przypalone, samo w sobie stanowi ryzyko. Winnym numer 3 są aminy heterocykliczne i węglowodory aromatyczne. Te związki to mutageny i karcynogeny, czyli substancje, które uszkadzają nasze DNA i mogą wywoływać raka. Powstają one, gdy mięso jest poddawane obróbce w wysokiej temperaturze. Najgorsze metody to grillowanie i smażenie na patelni. Wiele badań wiąże spożycie smażonej szynki kiełbas z podwyższonym ryzykiem raka jelita grubego. Pamiętaj, im bardziej przypieczone i ciemne jest mięso, tym więcej zawiera tych związków. Jak zmniejszyć ryzyko? No, klucz to ograniczenie spożycia. Badania wykazują, że najwyższe ryzyko występuje przy wysokim spożyciu. Pytanie, jak wyglądają Twoje nawyki żywieniowe. Po drugie, jeśli już decydujesz się na przetworzone mięso, pomyśl, jak je przygotowujesz. Unikaj wysokiej obróbki termicznej. Mówimy tu o smażeniu na patelni czy grillowaniu. No a jak złagodzić ten szkodliwy efekt? Choć to głównie badania na zwierzętach dają nam cenną wskazówkę. Wapń i przeciwutleniacze mogą neutralizować część zagrożenia. Eksperymenty na szczurach wykazały, że dodatek wapnia np. w postaci węglanu wapnia lub witaminy E może tłumić rakotwórcze działanie przetworzonego mięsa. Pomyśl więc o dodaniu do posiłku składników bogatych w te związki. Pamiętaj, że zdrowe odżywianie to nasze nawyki żywieniowe i całość diety. Sama szynka to tylko część większego obrazu, ale świadomość zagrożeń jest pierwszym krokiem do zmiany nawyków. No a Ty jak często sięgasz po wędliny? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Jeśli ten 5-minutowy zastrzyk wiedzy był dla Ciebie cenny, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.